Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Tak jak Wam zapowiadałam w poprzednim filmiku, czyli w pielęgnacji porannej, dzisiaj pojawi się pielęgnacja wieczorna. No i tutaj jest zdecydowanie więcej rzeczy, także ten filmik będzie pewnie trwał dłużej i więcej Wam rzeczy będę tłumaczyć, jak wygląda moja pielęgnacja, także przechodzimy do już tego meritum, czyli właśnie do mojej pielęgnacji wieczornej. No i tutaj mamy bardziej skomplikowaną sprawę, ponieważ zaczynamy od oczyszczenia skóry i to jest oczywiście najważniejsze, żeby te składniki odżywcze, substancje aktywne jak najgłębiej wniknęły w naszą skórę i penetrowały właśnie naszą skórę od środka i działały tym samym. Także zaczynamy od właśnie oczyszczania, demakijażu skóry twarzy. Ja mam kilka sposobów, także dzisiaj Wam pokażę właśnie kilka technik i zacznę może od takiej, która Was chyba najbardziej interesuje, czyli coś na pograniczu OCM. I tutaj używam dwóch produktów, które naprawdę mi się świetnie sprawdzają. Pierwszym produktem jest olej ze słodkich migdałów. I jest to produkt, który nakładam na całą skórę twarzy, wmasowuję, tylko właśnie przy metodzie OCM najlepiej oczyścić jeszcze skórę wcześniej, także najpierw zaczynam od, zaraz Wam pokażę, od płynu micelarnego i to jest Laser Extreme Bielendy, bardzo fajny produkt, bardzo szybko zmywa makijaż, jednocześnie pozostawia skórę taką gładką, także bardzo Wam polecam, bo jest to niepozorny produkt, wiem, że wiele z Was na niego jeszcze nie trafiło, ale naprawdę sprawdza się świetnie, także ten produkt Wam zdecydowanie polecam. I dalej, jak już mam zmyty makijaż z twarzy, to na koniec zostawiam oczy i oczyszczam je płynem dwufazowym z firmy Garnier. Bardzo fajny produkt, bo nie pozostawia tłustej warstwy, także myślę, że będziecie z niego zadowolone, ponieważ nie robi mgły, od razu ściera makijaż i naprawdę nie musimy trzeć oczu. Także te produkty wybieram do demakijażu. Tutaj sobie postawię może po boku. Będę odkładać te produkty, które już Wam pokazałam. I dalej jest ta metoda docelowa OCM, czyli nakładam olejek ze słodkich migdałów, masuję skórę twarzy i używam takiej specjalnej ściereczki. To nie jest muślinowa, bo muślinową gdzieś mi Natan posiał, jak prał i po prostu chyba nam pralka wciągnęła tą ściereczkę. Także kupiłam sobie za dosłownie 3 zł taką ściereczkę z mikrofibry, która bardzo fajnie się sprawdza, ponieważ w przeciwieństwie do tej muślinowej ściereczki ona dłużej trzyma to ciepło, także nakładam na całą twarz, jak już mam wysmarowaną buzię olejkiem, przykładam na chwilę, znowu wypłukuję moją ściereczkę, drugi raz przykładam i kolejny raz nakładam olej ze słodkich migdałów. Tylko nie pamiętam właśnie, czy po tej fazie tej ciepłej należy później jeszcze zmyć twarz zimną wodą właśnie dzięki tej ściereczce, czyli przykładając, i dopiero znowu nałożyć olej ze słodkich migdałów. Także kolejny raz nakładam tą samą warstwę, znowu masuję i później ścieram cały makijaż i dopiero chyba wtedy na końcu przykładam właśnie do twarzy zimną wodę, żeby właśnie się te pory nasze zamknęły. Ale taką szczegółową metodę i jak to wszystko wygląda w praktyce podlinkuję Wam na dole, ponieważ taki filmik się pojawił.
I podobnego produktu do tej samej metody i w ten sam sposób używam takiego masła do twarzy z firmy The Body Shop. To jest takie masło właśnie do oczyszczania skóry twarzy, bardzo fajne i też no, w dosyć takiej przystępnej cenie, bo kosztuje chyba w granicach 50 zł. Pięknie pachnie i bardzo fajnie się sprawdza. Także te dwa olejki, tutaj tu jest mieszanina olejków, bardzo fajnie się sprawdzają, także jeżeli będziecie na promocjach w The Body Shop, bardzo Wam polecam spróbowanie tego produktu. Wiem, że wiele z Was już używało tego masełka, także jeżeli nie chcecie kupować Clinique, który kosztuje w granicach 100 zł, to tutaj połowę tańszy jest właśnie ten produkt. Także to chyba byłyby wszystkie metody oczyszczania. Jeżeli na przykład mam lekki makijaż, nie chce mi się go zmywać i przykładać do twarzy właśnie tą ściereczkę, nie nakładałam kremu BB, ponieważ krem BB zawiera silikony, także lepiej je wypłukać właśnie ciepłą wodą, te pory muszą oddać te silikony z powrotem. To wtedy używam Vichy Normaderm i myślę, że to jest tańszy odpowiednik tego żelu z Clinique. Działa praktycznie identycznie, zmywa cały makijaż, jest bardzo fajny i myślę, że jest na pewno tańszy, przynajmniej o połowę. Tutaj akurat mam wersję 100 ml na przetestowanie, jak kupowałam właśnie Normaderm, ten niebieski, zielony detoks. Także działa tak samo dosłownie i myślę, że naprawdę spokojnie Wam zmyję cały makijaż. Ja później jeszcze przecieram wacikiem skórę i naprawdę jest czysta, także to jest jeden z takich produktów, które Wam mogę naprawdę polecić. No i jeżeli na przykład moja skóra jest już oczyszczona, to później spryskuję wodę hydrolatem różanym. Firma EcoSpa naprawdę podbiła moje serce, ponieważ ta wersja hydrolatu różanego, Borysek, przestań. Ta wersja hydrolatu różanego jest naprawdę świetna, bardzo ładnie pachnie i dodatkowo można kupić sobie atomizer, który właśnie ładnie Wam spryskuje skórę twarzy i od razu odświeża, także widziałyście w porannej pielęgnacji, że też tego produktu używam również rano i wtedy przecieram buzię moim ulubionym witaminowym tonikiem z firmy The Body Shop i to jest mój hit. A uwielbiam ten tonik, to jest taki lotion, to jest zupełnie inna forma toniku niż dotąd używałyście, także naprawdę mogę Wam szczerze polecić, bo kosmetyk jest cudowny, bardzo ładnie nawilża skórę twarzy i naprawdę po tym przesuszeniu marką Ziaja bardzo mi pomógł, także jest to jeden z takich toników, do których wracam regularnie i naprawdę cena mnie w ogóle w żaden sposób nie odstrasza, mimo że kosztuje 40 zł, także myślę, że warto, bo to jest produkt, który naprawdę warto kupić. Teraz kończę właśnie Clinique, czyli złuszczający płyn. Troszeczkę chcę odejść właśnie od złuszczania na razie, tak jak już będzie lato, ponieważ moja skóra się trochę przesuszyła, ale też bardzo ładnie nabrała takiej witalności i takiego blasku swojego, takiego naturalnego, także myślę, że to jest kwestia złuszczania. Ale teraz dam odpocząć skórze i kończę dosłownie tam raz na 2 dni używam właśnie takiego toniku złuszczającego, to jest trójeczka, później chyba kupię dwójkę i będę tak delikatnie złuszczać skórę, ponieważ później z powrotem na jesień wrócę do również produktów złuszczających, także bardzo Wam polecam, możecie sobie na spróbowanie kupić mniejszą buteleczkę.
No, także to chyba to, bo tutaj jeszcze patrzę na te wszystkie produkty. Oczywiście <clears throat> po toniku złuszczającym z Clinique używam tego dramatycznie nawilżającego żelu i to jest <coughs> przepraszam. I to jest taki właśnie taki żel, który bardzo dobrze powinien Wam nawilżyć skórę twarzy. Ja naprawdę sobie go chwalę, ponieważ bardzo jest lekki, bardzo szybko się jej przyjemnie rozprowadza, nie pachnie, ma fajną, wygodną pompkę, także też Wam polecam. W ogóle, żebyście spróbowały trzech kroków. Ja Wam teraz myślę, że w przyszłym tygodniu zrobię recenzję w ogóle trzech kroków, ponieważ o nie pytałyście, a już jestem praktycznie przy końcówce. No i walka, słuchajcie, z niedoskonałościami. Jeżeli mam jakieś takie drobne niedoskonałości, tutaj walczę z taką ostatnią pozostałością, albo ewentualnie coś mi tutaj wyskoczy w okolicach żuchwy, to wtedy używam La Roche-Posay Effaclar Duo Plus i to jest wersja jakby zmodyfikowana, ale równie bardzo dobra, bardzo sobie chwalę tą wersję. Tutaj mamy 40 ml, dorwałam ją w cenie chyba 42 zł, także myślę, że też jest bardzo fajna, przystępna i przyjemna cena. I ten produkt leczy mi mniej więcej w 2-3 dni niedoskonałości, które mi się goją często tydzień, także też mi pisało się, że często korzystacie z tego produktu, że jest naprawdę wydajny, ma w ogóle świetny aplikator, bo tutaj ja na każdy paluszek w inne miejsce dotykam, żeby po prostu nie przenosić tego, co już ewentualnie chcę zniwelować, żeby nie rozprzestrzeniać tych niedoskonałości, także na każdy palec po prostu rozprowadzam w inne miejsce ten produkt. I tak naprawdę szybciej mi się goją wszystkie ranki, czy właśnie niedoskonałości i ewentualnie pozostałości po tych nieprzyjaciołach. Dalej przechodzimy, jak już mamy oczyszczoną skórę twarzy, to warto też zastosować maseczki. Ja oczywiście peeling tutaj stosuję z Ziai, ten taki chyba gruboziarnisty. I później nakładam maseczki. Tutaj mam na przykład Palmer's oczyszczająca maska do twarzy, która zawiera w sobie właśnie olej ze słodkich migdałów, już Wam mówię, witaminę E i ona właśnie masło kakaowe, masło shea, i ona właśnie wspomaga zredukować zanieczyszczenia na skórze, ona usuwa, oczyszcza i nawilża przy okazji. Bardzo fajna maska, bardzo wydaje mi się, że godna uwagi maska, ponieważ naprawdę skóra się robi taka gładka. Oczywiście nic nie przebije kultowej maski z Clarins, którą właśnie chciałabym już w końcu kupić, także muszę się zdecydować i parę rzeczy trochę zredukować z mojej właśnie pielęgnacji, ponieważ chcę pokończyć różne rzeczy. Ale takim sztandarowym produktem, który pojawia się u mnie w pielęgnacji, no to oczywiście jest spirulina, algi morskie i mam tutaj algi brunatne. Ja zdecydowanie wolę algi brunatne.
Ale raz na jakiś czas również jako prewencję stosuję algi zielone, czyli spirulinę. Bardzo fajne produkty. Wczoraj właśnie użyłam tą algę brunatną i moja skóra była taka rozświetlona od razu, jak wytarłam, słuchajcie, buzię ręcznikiem, to po prostu było takie wow, ona była taka glow, taka jasna, taka wypoczęta, także ja zawsze mieszam ze śmietaną albo jogurtem greckim i to naprawdę mi pomaga. Także to są takie maseczki, które najczęściej używam. Oczywiście bardzo Wam też polecam marokańską glinkę Gasol, tylko wiem, że to się inaczej czyta. Kiedyś mi napisałyście, ale już nie pamiętam. To jest marokańska glinka ekologiczna, też również EcoSpa, bardzo fajnie działa i podobnie do właśnie spiruliny, tak właśnie oczyszcza, rozświetla skórę i też właśnie jeżeli macie ziemistą skórę, to też Wam pomoże ją troszeczkę rozświetlić, tak rozpromienić. Co tu jeszcze mam? Aha, dobrze. No i przyszła pora na pielęgnację już taką docelową naszej skóry. Wcześniej używałam olejek z Clarins, Double Serum, bardzo fajnie nawilżał skórę, ale powiem Wam szczerze, że o wiele lepiej działa od niego ten Clarins, który teraz ostatnio kupiłam, czyli Lotus, wersja dla skóry tłustej i mieszanej. Cudownie pachnie, chociaż nie wiem, czy mężczyznom waszym się spodoba ten zapach, bo Nathan mówi, że strasznie śmierdzi. Bardzo ładnie pachnie taką cytryną, takim rozmarynem, jednocześnie lawendą, także to są moje zapachy, ja bardzo lubię właśnie rozmaryn i lawendę. Ten olejek tak koi naszą skórę, ja dosłownie wtedy nagrzewam tak z 8 kropel, taką grubą warstwę tego olejku sobie rozprowadzam na szyi i dekolcie i ona mi się wchłania, myślę, że co najmniej 20 minut, ale tak czekam pół godziny i wtedy nakładam krem z Miksy, to jest akurat 45+, wersja przeciwzmarszczkowa i ujędrniająca na noc i na dzień, chociaż myślę, że to jest taka bogatsza formuła, więc grubszą warstwę możemy sobie spokojnie nałożyć na noc i powiem Wam szczerze, że bardzo często budzę się i tak sprawdzam później w lustrze, że ta skóra jest naprawdę super. Wygląda tak jędrnie, taka piłeczka, tutaj szczególnie na policzkach to widać. Ja oczywiście jestem młodą osobą, także to są tylko takie moje subiektywne odczucia, ponieważ różnych kremów używałam dotąd, ale ten miks mi się bardzo naprawdę podoba, właśnie tego olejku i właśnie miksy. Także jeżeli jeszcze nie kupowałyście, wiem, że jedna z moich widzek kupiła za 9 zł w Carrefourze, także może znajdziecie równie fajnej cenie, ale ten kosmetyk Wam naprawdę polecam i ten duet w ogóle, bo pytałyście się mnie właśnie o olejek z Clarins, także na 100% Wam polecam, jest po prostu świetny i naprawdę nawet w regularnej cenie za 150 zł warto w niego zainwestować, bo jest bardzo wydajny, także jak widzicie, ja już używam ponad 2 tygodnie, a zużycie jest może 1/8, także naprawdę spokojnie na 3-4 miesiące Wam starczy. Ja słyszałam nawet, że dziewczynom starczy na pół roku, także jest dodatkowo bardzo, bardzo wydajny.
Jeżeli najpierw nałożę sobie olejek i chcę szybko później nałożyć krem, bo czasami wiecie, obejrzę film, później zapomnę, to wtedy spryskuję wodę taką orzeźwiającą mgiełką, tonikiem 2 w 1 z Tołpy, to są akurat białe kwiaty, spryskuję całą twarz i szybko mi się od razu wchłania ten olejek i dopiero później nakładam właśnie swój krem. Raz na kiedyś też używam serum z witaminą C firmy The Body Shop, odświeżona, także naprawdę bardzo fajny produkt, raz na kiedyś można sobie zastosować, bądź ewentualnie rano, na przykład wiem, że wiele z Was stosuje to serum rano i później nakłada filtr, także bardzo Wam też polecam.
Ta skóra jest taka promienna.
Też często, znaczy często, może tak 2 razy w tygodniu używam tego kremu mikrozłuszczającego z kwasem migdałowym na noc. Tutaj mamy tylko dosłownie 3% zawartości kwasu migdałowego, ale bardzo ładnie ten produkt działa na moją skórze, bardzo dobrze. Ja zauważyłam, że ona się budzi, taka <laughs> budzi się, jest rano taka właśnie promienna, wypoczęta i tak właśnie delikatnie złuszczona, także też chwaliłyście sobie ten produkt też w komentarzach. Także myślę, że też jest warty i godny uwagi, bo kosztuje w granicach 10 zł. Ja też bardzo często, znaczy często, tak ostatnio zauważyłam, że bardzo mnie ciągnie do tych olejków i też używam ekologicznego olejku kokosowego i jego stosuję tak też 2 razy w tygodniu, w zależności jak mi się przypomni, ale bardzo ładnie też działa na skórę, tak zmiękcza moją skórę i naprawdę powiem Wam, że te olejki naprawdę bardzo fajnie działają na skórę. Mniej na mnie działa olejek arganowy, bo troszeczkę mi czasami mam wrażenie, że zapycha, ale naprawdę działanie jest super. I też bardzo Wam polecam olej z róży rdzawej. On bardzo podobnie działa do tego olejku z Clarins, przynajmniej ja zauważyłam podobne rezultaty, że moja skóra jest bardzo taka napięta, jędrna. No i jeżeli właśnie nie macie funduszy na przykład na olejek z Clarins, czy po prostu nie wierzycie w jego takie magiczne działanie, to możecie najpierw spróbować sobie olejku z róży rdzawej. Zapach, no niestety nie jest różany, pachnie dosłownie jak olej z nasion malin, także będziecie kojarzyć ten zapach, ale naprawdę bardzo tak zmiękcza skórę twarzy, ona się taka robi jędrna, właśnie taka promienna, także bardzo fajnie też działa na moją skórę i naprawdę po testach tego produktu myślę, że warto się na niego skusić i ma naprawdę świetne działanie, ponieważ też działa anti-aging, także bardzo, bardzo Wam polecam. I też mogę Wam tutaj pokazać coś, czym bardzo lubię nakładać swoje maseczki. To jest taki specjalny, tutaj mi się trochę rozciepiżył, taki specjalny jakby pędzelek do nakładania maseczek, który idealnie po prostu rozprowadza Wam maseczki takie na taką gładką pastę i też bardzo ładnie tutaj można w okolicach pod oczami rozłożyć ten produkt. Także to jest taki gadżet, który ułatwia mi pielęgnację. Tak się zastanawiam, co Wam jeszcze pokazać. Teraz pielęgnację oczu i to będzie już chyba koniec filmiku, ponieważ jak na przykład nałożę sobie jakąś maseczkę na twarz, powiedzmy na noc, To często później po zmyciu maseczki jeszcze nakładam na dodatkowe 10 minut takie płatki kolagenowe, które Wam pokazywałam już wielokrotnie w moich ulubieńcach czy produktach godnych uwagi, ponieważ one są tak nasączone, słuchajcie, ja je kupiłam pół roku temu i one są nadal bardzo mięciutkie, bardzo nasączone, bardzo mokre i naprawdę tutaj bardzo wygładzają skórę pod oczami. Kupiłam też mamie, ona też jest strasznie zadowolona, także tutaj mamy kolagen, witaminę E, wyciąg z zielonej herbaty i owoców tropikalnych i kosztują dosłownie 10 zł, także możecie je dorwać w Hebe, nawet w promocji za 7 zł. No i właśnie na koniec chciałam Wam pokazać dwa produkty, które, w zasadzie trzy produkty, które uwielbiam pod oczy nakładać, zwłaszcza wieczorem. To jest przede wszystkim krem pod oczy Tołpa. To jest nawilżający krem rozświetlający pod oczy, nawilża, uelastycznie, rozjaśnia cienie i przywraca blask. Powiem Wam, że on jest tańszym odpowiednikiem moim zdaniem Vichy Idealia, także jeżeli nadal nie kupowałyście Vichy Idealia, bo uważałyście, że jest za drogi, to zdecydowanie Wam polecam Tołpa Amarantus. On kosztuje 20 zł, nie jest drogi, także myślę, że naprawdę warto się na niego skusić i grubą warstwę nakładam i moja skóra jest jednocześnie nawilżona, ale też nie obciążona, ponieważ ten kosmetyk jest lekki w swojej formule, także naprawdę uważam, że na noc jest rewelacyjny. Kupiłam teraz białego hibiskusa, także Wam pokażę w następnych zakupach i mam nadzieję, że też się sprawdzi równie dobrze, mimo że te produkty mają 10 ml, są niezwykle wydajne. No i tak jak mówiłam, jest tańszym odpowiednikiem Vichy Idealia. I jednocześnie chyba bardziej nawilża, także to są produkty, które używam pod oczy i mogę Wam też jeszcze polecić coś z olejków, jeżeli bardzo lubicie taką naturalną pielęgnację, to polecam Wam olejek jojoba i to też jest produkt, który wielokrotnie się pojawiał w moich ulubieńcach, ponieważ tak przecudownie rozświetla skórę twarzy, tak ładnie nawilża ją i natłuszcza, ale powiedziałabym, że bardziej natłuszcza i tak działa ochronnie na okolice pod oczami, także stosuję go raz na jakiś czas, a przynajmniej tak dwa razy w tygodniu na wieczór, natomiast lepiej mi się sprawdził, jeżeli chodzi o nawilżanie, to naturalne masło awokado. Masło awokado ma taką masełkowatą, dosłownie taką puszystą konsystencję. I ja na przykład jak oglądam film wieczorem, to sobie nakładam na skórę dłoni i jednocześnie sobie wklepuję pod oczy. I naprawdę powiem Wam, że jest różnica, skóra jest bardzo nawilżona rano i jeszcze tak dosłownie dotykacie, to jest po prostu takie właśnie uczucie pod palcami, że to jest po prostu nawilżona okolica, także bardzo Wam polecam. No, także pokaż mi swoją pielęgnację, powiem, jakim jesteś człowiekiem. Mam nadzieję, że tutaj ta pielęgnacja też Wam się spodobała, kilka rzeczy podpatrzyłyście, no i oczywiście przekonałyście się do kilku produktów, mam nadzieję przynajmniej, bo taki miałam zamiar, pokazując Wam te produkty. Produkty są naprawdę niezwykle wydajne, moim zdaniem teraz ta moja pielęgnacja jest naprawdę świetna. Zresztą też często mi komplementujecie moją skórę pod filmikami, że jest właśnie promienna, taka nawilżona. Oczywiście to też jest zasługa kosmetyków kolorowych, ale tak jak Wam wcześniej powiedziałam, pielęgnacja jest tą naszą bazą, także korzystajmy i czerpmy inspiracje z kosmetyków, które można dostać zarówno w sklepach, jak i tutaj takiej bardziej naturalnej kosmetyki. Także czekam na Wasze komentarze, mam nadzieję, że filmik się podobał. Kciuki w górę, bo to też jest dla mnie ważne i dla YouTube'a, który później Wam pokazuje na bieżąco i szybciej moje filmy. Także ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, hej!